Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na krótki film na temat przesadzania roślin po ich zakupie. Po tym jak już trafią do naszego domu, bez względu na to, czy są to rośliny przyniesione ze sklepu, czy ze sprzedaży wysyłkowej, bądź też dostaniemy od kogoś znajomego. Najważniejsza sprawa jest taka, że po przyniesieniu takiej roślinki do domu dajcie jej kilka dni, najlepiej tydzień, na taką aklimatyzację w naszym domu, w naszym mieszkaniu, po to, żeby ona przyzwyczaiła się do nowych warunków, żeby nie przeżyła jakiegoś dużego, nagłego szoku, bo dla niej i tak już przeżyciem jest przejazd od producenta do sklepu, później ze sklepu my ją przywozimy do domu, potem ją przesadzamy i ona w każdym momencie, no, może to się wydawać takie troszeczkę mało prawdopodobne, ale rośliny też się stresują nowymi warunkami. Jest to dla nich dosyć duża zmiana, więc dajmy jej taki krótki moment, około tygodnia, myślę, że będzie najfajniej, najlepiej dla rośliny, żeby ona się zaklimatyzowała w naszych mieszkaniach. Dobrze, to może tak, pierwsza roślina. Aha, no właśnie, bo ja mam kilka takich roślin, które wymagają przesadzenia i właśnie na ich przykładzie chciałabym Wam pokazać, dlaczego, czy potrzeba, czy nie potrzeba i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, to zacznijmy może od początku. Pierwszy przypadek. Zakupiłam ją zupełnie niedawno. Sansevieria Moonshine, księżycowa. Postała troszeczkę w samotności, że tak powiem, po to, żeby nie przyniosła ewentualnie żadnych innych szkodników na pozostałe rośliny. Ale zobaczcie, zobaczcie, jak wygląda jej doniczka. Poczekajcie, może sobie to odstawię. Ona jest cała aż taka zniekształcona. Nie wiem, czy tutaj będzie to dobrze widać, natomiast ona jest aż zniekształcona przez te korzenie. Akurat te rośliny bardzo lubią przyciasnawe doniczki i przesadzamy je właśnie wtedy, kiedy one już są takie zniekształcone, powybrzuszane tutaj w różnych miejscach. Sypie się trochę z niej. Więc wtedy ona kwalifikuje się do takiego przesadzenia. Natomiast przesadzamy ją, zobaczcie, ja mam tutaj taką doniczkę, która jest o rozmiar większa, tylko o rozmiar, ona nie jest dużo większa. I nie przesadzajmy ich do jakichś ogromnych doniczek o, nie wiem, o 5 rozmiarów większych, tylko przesadźmy o 1, 2 rozmiary większą, ale jak przesadzimy o 1, to będzie super. Ponieważ na przykład te rośliny, one mają bardzo delikatny system korzenny i jeżeli damy jej dużą donicę z dużą ilością ziemi, wlejemy tam wody, to po prostu te korzenie nam szybciutko zgniją i roślina niestety umrze. <laughs> Natomiast zobaczcie jeszcze jedną ważną rzecz. Tu mi się sypie, poczekajcie, ja sobie tutaj podłożę coś. Może tak, zgarnę to, co się już nasypało. Ok. O, może tak troszkę. Zobaczcie, to podłoże, w którym jest ta roślinka, to nie jest ziemia, to jest jakieś włókno kokosowe, w którym bardzo często sukulenty na przykład, myślę, że też parę innych gatunków roślin też się znajdzie, które są właśnie dostarczane przez producentów w takich oto podłożach. Ja spróbuję, o dobra, udało mi się wyciągnąć. W takich oto podłożach dostarczane one są do sklepów. To są podłoża, które po podlaniu bardzo długo trzymają wilgoć. Jeżeli nie przesadzicie rośliny z takiego podłoża, to chociaż na zewnątrz tutaj będzie Wam się wydawało, że już jest sucho i można by podlać, to ta ziemia, to nie wiem co to jest, to trudno nazwać ziemią, to podłoże bardzo długo utrzymuje wilgoć i po prostu roślina zacznie Wam obumierać, zaczną jej gnić korzenie. Ta ma fajne korzenie, bo ma białe. Tutaj też coś, nie wiem, czy było, rosło i zostało być może rozsadzone, podejrzewam, że na pewno, ale korzenie są białe. Zobaczcie, jakie one są delikatne. Więc ją włożymy do takiej doniczki. Fajnie właśnie, że to jest bodajże terakota. To nie jest plastik. Nie lubi wilgoci. Nie lubi wilgoci Sansevieria, dlatego jak włożymy jej do takiej doniczki, łatwiej nam będzie, łatwiej będzie odprowadzana po prostu wilgoć z ziemi. Ona sobie będzie oddychała całą powierzchnią i na pewno nie zalejemy korzeni. Dobrze, to więc był pierwszy przypadek, więc tak, przede wszystkim to, że doniczka już jest po prostu, proszę, zniekształcona przez korzenie i dwa, podłoże. No podłoże jest tutaj produkcyjne, one są przywożone do sklepów, to przewożone po prostu dalej od producenta w takim podłożu, więc to wszystko postarajcie się jak najlepiej obsypać, żeby nie uszkodzić korzeni i przesadzić o rozmiar większej doniczki. Dobrze, to teraz przejdźmy dalej. Ja sobie to odstawię.
Żeby mi się tu nie rozsypało. Więc tak jak mówiłam, żeby nie przesadzać od razu tych roślin po przyniesieniu do domu, żeby dać im troszeczkę odpocząć. Coś mi się tutaj... Okej, już jest lepiej. Żeby dać im troszeczkę odpocząć. Ale są czasem przypadki, kiedy naprawdę te roślinki musimy ratować, więc musimy wybrać mniejsze zło. Albo po prostu czekamy i dajemy im się zaaklimatyzować, albo po prostu ratujemy, bo może z nich już nic nie będzie do ratowania. Przykładem takim jest ten oto aloes, który kupiłam w Biedronce za niecałe 15 zł razem z osłonką. Tak naprawdę trochę ją tu prześwietla. O, tak naprawdę ta osłonka mi się bardzo spodobała. I kwiatek w cenie osłonki, tak naprawdę. Więc kupiłam tego aloesa, ale co się okazało, on już jest przesadzony. Tutaj jest ziemia, to nie jest pleśń, nic takiego, to jest po prostu perlit, duża ilość perlitu. Nie miałam jakiejś takiej typowej ziemi do sukulentu, więc dodałam perlit po to, żeby tą ziemię rozrzedzić, żeby ona była taka sypka bardziej, żeby była bardziej przepuszczalna, żeby nie trzymała zbyt długo wody. I co się okazało? No po przyniesieniu takiej rośliny do domu, no tutaj no nie byłoby dobrym posunięciem, żeby czekać tydzień, żeby ona się jakby, nie wiem, przystosowała do nowych warunków. Tylko co, wyciągamy ją z tej doniczki, obsypujemy z tej ziemi, ile się da. Nawet bierzemy sobie miseczkę z wodą, jeżeli nie da się dobrze obsypać ziemi z korzeni, żeby ich nie uszkodzić. Bierzemy sobie miseczkę z wodą, taką odstaną, najlepiej przygotowaną i delikatnie moczymy w tej wodzie. Wtedy ta ziemia opadnie i odstawiamy taką roślinkę na kilka godzin, chociaż 2-3 godziny, żeby te korzenie nam obeschły. Po czym nawet do tej samej doniczki, ponieważ ta doniczka nie była jeszcze za duża, więc ja włożyłam ją do tej samej doniczki, tylko zmieniłam ziemię. Aha, jeżeli korzenie są już, widzicie, że nie są białe, nie są takie zdrowe, tylko są na przykład podgniłe, no to usuwacie te, które są już uszkodzone. Można spryskać taką roślinę jeszcze jakimś środkiem antygrzybicznym i dopiero później właśnie przesadzić ją do nowej ziemi. Delikatnie podlewamy. No i obserwujemy, co się będzie dalej działo. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, no ona na razie wygląda dobrze. Tutaj tu nawet widać troszeczkę, przy ziemi miała po prostu takie brązowe, zgniłe te liście. Musiałam to wszystko powyrzucać, bo to się po prostu rozchodziło w palcach, że tak powiem.
No ale na razie już stoi, nie wiem ile dokładnie, ale już ponad tydzień chyba w tej nowej, może nawet ze dwa, w tej nowej ziemi. Nie widać, żeby tutaj się coś złego działo, więc mam nadzieję, że przeżyje, <laughs> że przetrwa te ciężkie chwile. Także doniczka <laughs> była tutaj kusicielką, chociaż na roślinę też chorowałam. No za te dwie rzeczy 15 zł to myślę, że to była super cena. To są właśnie uroki zakupu na przykład w Biedronce. Oni mają naprawdę czasem rewelacyjne ceny. Można kupić za parę groszy fajną roślinę, jeszcze z doniczką. Tylko jedyny minus jest taki, że te rośliny są bardzo często tak zalane, tak przelane, że jak przyniesiemy do domu, to naprawdę nie wiadomo, co tam w środku przynieśliśmy sobie razem z rośliną. Także jeżeli traficie na świeżą, taką nową dostawę, to myślę, że bez problemu można brać, ale jeżeli taka roślinka już stoi tam tydzień, dwa, no to musicie dokładnie oglądać, czy żeby się nie okazało, że kupicie, a roślina po prostu po kilku dniach padnie. Dobrze, to był kolejny przypadek. Także tutaj no, było ratowanie kwiatka, więc nie było czekania i zastanawiania się, tylko po prostu była szybka reakcja. Ok, następny przypadek tutaj. Zobaczcie pod spodem, co się dzieje. Znowu nasypę. Tutaj wszystko jest na wierzchu, więc jeżeli widzicie, że roślina, nie wiem w ogóle jak ja ją wyciągnę, no nic, będę próbować. Jeżeli od spodu wychodzą jej już korzonki, no to też kwalifikuje się do jak najszybszego przesadzenia. Stała chwilkę, nie powiem, że nie miałam czasu się nią zająć, ale tak jak widzicie, to jest kolejna sytuacja, kiedy należy roślinę jak najszybciej przesadzić, bo ona się już nie mieści, ona nie ma miejsca do rozwoju, do rozwijania się i szkoda, żeby się zmarnowała. I jeszcze jeden taki szybki przykład. Tutaj poczekajcie, postaram się ją wyciągnąć, bo ona stoi w takiej przydłużawej. Zobaczcie, jaka jest maleńka doniczuszka. Roślina wygląda tak, a doniczka jest po prostu taka. I tutaj też już zaczyna coś wyłazić od spodu. Więc w takich maleńkich doniczkach, no chyba że sami coś sadzicie, naprawdę maleńkiego, jakąś, nie wiem, z pestki, z nasionka, no to okej, ale no w przypadku rośliny, która rośnie, która się rozwija, to naprawdę warto jest tych maleńkich takich doniczek je szybciutko przesadzić do czegoś większego. Ja ją tutaj trzymam w takiej większej osłonie. Aha, i jeszcze jedna ważna rzecz. Osłonki. Jeżeli dobieracie sobie później osłonki do doniczek, no to jest akurat zły przykład, Ale poczekajcie, może tutaj, o, powiedzmy, że ta roślina jest wkładana do osłonki. To fajnie, jeżeli ta osłonka jest troszeczkę większa od tej doniczki. Chociaż o rozmiar jeden, żeby tutaj była przestrzeń, żeby ta roślina mogła oddychać, żeby ta woda miała gdzie odparować, żeby to wszystko tam nie siedziało wewnątrz, nie robiła się jakaś pleśń, jakiś grzyb, nie wiem, cokolwiek innego, żeby ta roślina nie zaczęła gnić. Fajnie jest, jeżeli ta osłonka jest większa, roślina ma wtedy możliwość pozbycia się nadmiaru wody. No te doniczki są najlepsze, bo tutaj woda odparuje i one są właśnie dobre dla roślin, które nie lubią nadmiaru wody, nadmiaru wilgoci. Te, które lubią, to wręcz przeciwnie, można je trzymać właśnie w takich plastikowych doniczkach. Tylko nawet jeżeli roślina lubi wilgoć, no to na pewno nie lubi przelania. Zawsze jest, zawsze, no lepiej jest roślinę w cudzysłowie przesuszyć, niż ją przelać. Bo jeżeli ją przesuszymy, to jest jeszcze szansa, że ją odratujemy. Natomiast jeżeli ją przelejemy i ona zgnije, no to jest ciężko. Oczywiście można próbować i jak najbardziej powinno się, ale już jest ciężej. Także podsumowując, jeżeli przenosimy roślinkę do domu, dajmy jej troszkę czasu na oswojenie się z nowymi warunkami. Oczywiście, jeżeli sytuacja nam na to pozwoli, bo jeżeli widzimy, że jest dramat w doniczce, no to wówczas nie czekajmy, tylko od razu się zajmujemy taką rośliną, od razu ją przesadzamy. A jeżeli możemy, to chwilkę odczekajmy. Oczywiście dobór odpowiedniego podłoża, odpowiedniego rozmiaru doniczki, nie za dużej. Pamiętajcie, rozmiar 2 większej. Roślinami, które lubią za dużą doniczkę, na pewno jest skrzydłokwiat. Natomiast cała reszta raczej preferuje mniejsze, ponieważ ona wtedy nie skupia się na tych korzeniach i tam nie rośnie wszystko wewnątrz, tylko się skupia na liściach. Jeżeli korzenie wychodzą od spodu, przesadzamy. Jeżeli doniczka jest zniekształcona, zobaczcie, jak ona wygląda. Jeżeli jest zniekształcona przez korzenie, już widać, że tej roślinie jest ciasno, ona się rozpycha, wówczas dopiero przesadzamy. No i pamiętajcie, że sukulenty i sprawdzajcie, jakie jest podłoże. To jest takie włókno sprasowane, jakieś, nie wiem, kokosowe, które naprawdę trzyma długo, długo wilgoć. Żeby roślinka nie zginęła, również starajcie się ją jak najszybciej przesadzić.
To na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko to, co najważniejsze. Pewnie coś mi się tam <laughs> przypomni w międzyczasie, ale jeżeli będzie to coś ważnego, to dopiszę Wam pod filmem. I co? Mam nadzieję, że parę informacji Wam się przyda. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawiania łapek w górę, do subskrypcji, do komentarzy i dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do następnego filmiku. Pozdrawiam, pa pa!